Po chrześcijańsku wierzyć to oznacza spotkać Ojca, Syna i Ducha Świętego. Nie Bozie. Broń Boże, Bozie. To jest spotkać Boga żywego, który jest nie tylko jedną osobą, ale wspólnotą trzech osób. Takie jest moje zamierzenie i takie jest też moje wielkie pragnienie, żeby te katechezy były jakoś odpowiedzią na kryzys, jaki przeżywamy. W zasadzie nawet nie wiem, czy wolno powiedzieć jeden kryzys. Przeżywamy kryzys społeczny, przeżywamy kryzys gospodarczy, przeżywamy kryzys w Kościele. Nie wolno się tego bać powiedzieć. Kryzys, który polega na tym, że szukamy jeden u drugiego wiary i coraz trudniej nam tą wiarę znaleźć. Bo nauka, bo świat, bo tyle wytłumaczeń świata, które już w ogóle nie potrzebują Boga jako hipotezy, tak? Bo tyle różnych propozycji ze strony życia, że w zasadzie no, brakuje czasu właśnie na wiarę. Ta wiara staje się taka strasznie nieatrakcyjna i jej główne tematy także stają się bardzo nieatrakcyjne. Być może nawet w bardzo malutkiej grupie ludzi warto spotkać się i zadać pytanie o to, co w chrześcijaństwie zawsze było najbardziej fundamentalne. A myślę, że nikt z was nie powie i nie ma takiego pokuszenia w sobie, żeby powiedzieć, że w chrześcijaństwie zawsze najbardziej centralne było to, co praktyczne. Tylko praktyka, tylko działalność, tylko akcja. Jeśli chrześcijaństwo budowało kościoły, jeśli niosło misję ewangelizacyjną, jeśli ludzi uczyło czytać i pisać, zakładało uniwersytety, wyzwalało niewolników, to wszystko to był jak gdyby dopiero drugi krok, bo pierwszy krok, który tworzył chrześcijaństwo, to był krok zawsze w stronę Boga. W stronę Boga. Spotkać Boga. Pragnienie, które ciągnie się przez cały Stary Testament. Boże, daj mi ujrzeć swoje oblicze. To jest to pytanie i to jest to pragnienie, które potem sprawia, że ja mogę być chrześcijaninem, że ja mogę zacząć działać jak chrześcijanin. Jakże mogę wiedzieć, czym jest chrześcijaństwo? Jak mogę mieć klucz do sukcesu w moim życiu, skoro nie wiem, kim jest Bóg, przed którym stoję? A jak w ogóle mogę się chcieć nazywać chrześcijaninem, skoro nie interesuje mnie poznać w cudzysłowie kolor Jego oczu, świat, którym On żyje, wartości, które tworzą Jego własne życie. I dlatego te medytacje, które często może się będą wydawały abstrakcyjne, ja nie, wam, nie, nie chcę wam tutaj skracać myślenia, chciałbym bardziej dawać temat do myślenia. Wszyscy macie Ducha Świętego w sobie. Wszyscy jesteście ochrzczeni, wszyscy przystępujecie do stołu pańskiego. Jest w was Bóg, który jest źródłem myślenia, rozumienia świata, rozumienia Kościoła. Jest w was Bóg, który jest odpowiedzią na te wszystkie kryzysy. Chciałbym tylko wskazać, jak On w was jest, gdzie On w was jest, jak Go odkryć, jak Go szukać, w których miejscach odnaleźć tą Jego wielką tajemnicę przychodzenia do nas.